Cześć, tutaj Meganaj14 i witajcie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. I słuchajcie, jest pewna sprawa, ponieważ przydałby się ktoś, jeśli ktoś umie w ogóle z nas, żeby mi zrobił jakiś awatar na YouTubie, no bo ten kot nie jest tak już bardzo w moim stylu i stylu mojego kanału, więc jeśli ktoś jest chętny, no to by się naprawdę przydało, nie? No wiadomo, o co chodzi. Dobra, no to możemy już w sumie zacząć. Nie wydropiłem jeszcze tego Star Powera do Shelly, no ale no cóż, no. Tak w ogóle to mój kolega dzisiaj w szkole wydropił i Star Power do Shelly, drugi i Mortisa, dwie skrzynki pod rząd. Niby piątek 13, a jednak on ma dalej farta. Nie wiem, co się dzieje z internetem. Ja mam dużo kresek jakby. Co jest? O, już lepiej. O nie, kruk. Co się tu dzieje? O, no kurde, już myślałam, że będzie okej. To poczekajcie. O, teraz już jest w miarę okej. O nie, tutaj Shelly z ultem. To możemy rozwalić tak ona pstryczka, więc ja wolę się z nim nie bić. Ale z tym Karlem już mogę. No coś mu nie wyszło. Mógł uciekać, dopóki był sam. Ja mam ulta, więc każdego, kto do mnie podejdzie, mogę na spokojnie rozwalić na ten moment. Jak ten Dynamike wejdzie tutaj obok tego kaktusa, to właśnie ja tutaj do niego podejdę, grzmotnę go z... Co tu się w ogóle <laughs> wydarzyło? Ale jest czwarte miejsce, bardzo dobrze. Kupiłem sobie dzisiaj podwajacz. Czy będzie skrzynka? Nie będzie. I dzisiaj jest też oferta na Leona i bardzo żałuję, że nie mogę go kupić. No ale cóż. Niestety. Niestety.
Jestem bardzo ciekaw, czy ktoś z nas mógłby zrobić właśnie ten awatar. To napiszcie w komentarzu. I jakieś rady, czy skargi do filmów, to też by się przydało, no bo tworzymy ten kanał razem i wy mi tam mówicie, co byście chcieli, albo czego byście właśnie chcieli więcej, to ja to zrobię po prostu. Bo chcę, żeby wam się dobrze oglądało, mi się dobrze to nagrywa i tak dalej, i tak dalej. No, co tu dużo mówić. I dobrze, mamy skrzyneczkę, a nawet ponad. I uwaga, dupa. A jestem. Ale ja strasznie dużo uzbierałem tych biletów na wydarzenie. Tego już jest tyle, że wow. Zobaczę, może tutaj Paweł Master ze mną zagra. No ale niestety ma już pełną drużynę. No, szkoda. Dobrze, to teraz wezmę może... Niech będzie Bibi. O nie, ale się wkopałem, no to kurde, muszę uciekać. Albo jednak i nie. Jeśli dałbym radę przycisnąć tego... A, no niestety. Ten ult dla mnie jest tak OP, po prostu to jest niesamowite jak dla mnie. Też fajnie by było, gdybyście pisali challenge, które mogę zrobić w komentarzach. Albo jakieś ciekawostki. Lub mity. Jak chcecie, do wyboru, do koloru macie pełną paletę do pisania.
No właśnie piszcie, co by was tak zaciekawiło, co bym właśnie musiał zrobić. No jak patrzyłem po statystykach, no ten czas oglądania niestety nie idzie jakoś tak super w górę, tylko wręcz mówiąc idzie w dół. No ale no, to już wasza decyzja, co byście właśnie chcieli zobaczyć w tych odcinkach. Bo ja nie wiem, co robię źle i nie wiem, co wy chcecie jakby oglądać, no bo... No to już wasza decyzja, co byście chcieli. Lepiej dmuchać na zimę, jak to mówią.
You're stuck in a boulder and you can't get out. You're pushing and you're pushing, but it's no juice, it's up. Outside is a monkey in a red jumpsuit. He's pointing and he's laughing at you and he's
Kurde. O, jest i Paweł. Napiszę do niego, że nagrywam.
to the ground.
Nagrywam odcinek.
Shake their house to the ground while I'm stuck at home.
Dobrze. No, Paweł dzisiaj właśnie wydropił, no, Mortisa.
My friends gonna party tonight. They're gonna scream, jump and shout. They're gonna shake, shake their house to the ground. My friends gonna party tonight. They're gonna scream, jump and shout.
Kurde, no źle, no spudłowałem. <laughs> Nie trafił mnie żadną. Nieźle. Niezłe pudło.
Home.
No niestety wszystkich nie złapię. Gdybym dobrze wycelował. I bardzo dobrze. To pamiętajcie, zostawiajcie lajki w górę, suby i komentarze. Ja się z wami żegnam. Do następnego.